I gdybyśmy spojrzeli na życie jak na gobelin i spojrzelibyśmy na jego tylną część, to byśmy zobaczyli w ogóle bezsensowną plątaninę nitek, która kompletnie nie ma sensu. Ale jak spojrzymy na tą stronę właściwą, a tą właściwą jest duchowa, to widzimy, że każda niteczka miała swoje miejsce, powinna być tam, gdzie właśnie była i że wszystko ma sens. I z tego poziomu, jak patrzymy również na tych złych ludzi, złe wydarzenia, to dopiero wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć, że to ma sens z jakiegoś punktu widzenia, że to po coś było potrzebne, ale nasz umysł jest za mały, żeby to zobaczyć.
I tym jest też astrologia. Właśnie dokładnie to chodzi. Tylko że astrologia, można powiedzieć, to są te pineski, to są te narzędzia, to są te punkty, które, że tak powiem, wszechświat nam uruchamia w naszym procesie rozwojowym, czyli muszą być ta klawiatura. To jest ta klawiatura sterująca tymi różnymi procesami i one aktywizują się, robią różne rzeczy, a reszta już należy do nas.